Festiwal Sztuki Nowoczesnej to pierwsze takie wydarzenie w gminie Skarbimierz. Uczestnicy mieli okazję brać udział w wielu ciekawych aktywnościach.
Z organizatorami tego przedsięwzięcia to jest taki początek naszej nowej drogi jakby, ponieważ zamierzamy współpracować. To są młodzi ludzie, którzy będą dzisiaj prowadzić serię różnych bardzo ciekawych warsztatów. Te dziedziny sztuki, które dzisiaj zostaną tutaj zaprezentowane, one są adresowane do dzieci, do młodzieży, do młodych ludzi.
Dlatego tutaj jestem, ponieważ bardzo mnie interesują tego typu inicjatywy. Jestem pod wrażeniem samej oferty, którą tutaj znalazłam na tym festiwalu. Fajnie to jest podzielone na różne sekcje i warsztaty. Teraz zajęliśmy się malowaniem muralu, później jesteśmy zapisani na warsztaty z rysunku i z malarstwa.
Bogaty program wydarzenia, które wsparły środki pozyskane ze Stowarzyszenia Brzesko-Oławska Wieś Historyczna, przyciągnął wielu uczestników, którzy mogli skorzystać z przygotowanej oferty oraz posilić się zdrowymi przekąskami.
Podczas dzisiejszego festiwalu ja jestem odpowiedzialna przede wszystkim za kącik żywieniowy, czyli za to, żeby osoby, które do nas przychodzą, głównie dzieci, które mają warsztaty, ale też osoby, które prowadzą, miały zdrowe przekąski, ponieważ spędzą tutaj cały dzień. Oprócz tego podczas festiwalu też edukujemy na temat szeroko rozumianej ekologii, gotowania zero waste, ogólnie życia, takiego jeśli chodzi bardziej ekologicznego, tutaj właśnie z naciskiem na żywienie.
Na jednej ze ścian biblioteki powstał mural malowany farbami fotokatalicznymi, pochłaniającymi smog, wirusy i bakterie.
Tutaj mamy właśnie budynek w Krzyżowicach, w którym znajdują się biura Brzesko-Oławskiej Wsi Historycznej. Tutaj mamy również logo Dotlenieni ORG i Fundacja Rozwój, którzy są współorganizatorami też festiwalu. Tam mamy Centrum Aktywnego Wsparcia Brzeg, który też jest współorganizatorem festiwalu. A tutaj mamy lokalne budynki z okolicznych gmin, różne zabytki.
Wydarzenie zakończył koncert Łukasza Dębińskiego, Handpan Solo Act, a organizatorzy zapowiadają kolejne podobne wydarzenia w przyszłości.